Pan dyrektor muzeum już na drugim takim czwartkowym spotkaniu. E, Troszkę mniej może frekwencja, ale bardzo zainteresowana i bardzo taki, widzę, bliski kontakt z przedmiotami, które, z eksponatami. Jak pan ocenia tą drugą próbę i co będzie dalej?
No cóż, frekwencja może dzisiaj nie jest duża, ale to jest Dzień Matki, to jest jednak konkurencja ogromna. Ale są ludzie, którzy przyszli po prostu naprawdę zainteresowani są, jak widać, i zgłębiają temat. Także to mnie cieszy, bo, bo to się nieczęsto zdarza, żeby ludzie zadawali tak dużo pytań. To znaczy, że te przedmioty fascynują, pociągają. I będziemy to kontynuowali oczywiście. W przyszłym miesiącu tematem spotkania będzie broń powstańców śląskich, którą mamy w zasobach naszych, naszego działu historii. A co dalej? Zobaczymy.
To tak sądząc po zainteresowaniach takich teraz militarnych, w sensie pikników różnych militarnych i takiego, takiej popularności, powinna ta y, artyleria przysporzyć więcej y, tutaj przybyłych.
Zobaczymy. Myślę, że tak. No, trudno jest powiedzieć. Zobaczymy, bo to jest też taka nowa formuła, zupełnie rzadko spotykana w innych muzeach. Myślę, że warto próbować. No, ludzie, którzy są naprawdę zainteresowani tym tematem, przyjdą. Mają taką możliwość, więc to jest też jakby wyjście do przodu, bo do tej pory, żeby zobaczyć te przedmioty, to trzeba było zwracać się, prawda, pisemnie, udowodnić dlaczego ktoś to potrzebuje, a to po prostu człowiek, który ma ochotę i nie chce siedzieć na przykład przed telewizorem, przyjdzie sobie do muzeum, weźmie do ręki toporek neolityczny sprzed pięciu tysięcy lat, no i to jest taka wartość. No.
Pan dyrektor wspomniał, że to będzie kontynuowane. Kto dzisiaj był takim kurs, kurs, znaczy kuratorem, tak, tego przedsięwzięcia? Bo jest, widzę, para.
Tak, ale Marcin Rezner, archeolog z naszego działu archeologii, który pracuje już u nas około piętnastu lat, także człowiek, który zna świetnie magazyny archeologiczne, wszystkie zbiory, Marcin Rezner podjął się prowadzenia tego spotkania.
A towarzyszyła mu pani, która też...
Wiktoria Stangret, też nasz archeolog muzealny z troszkę mniejszym stażem, pracowała wcześniej w Muzeum w Głubczycach, jednak udało się ją zwerbować do Raciborza, no i wzbogaciła tutaj nasz zasób ludzki. Bardzo fajnie też się prowadzi i badania wykopaliskowe i, i zajmuje się też działem.
To jeszcze, panie dyrektorze, bo to jest najbliższa pana sercu jednak też ta działka tutaj w muzeum. Jakim eksponatem jest ta Wenus z Sudołu?
No to jest, to jest wyjątek, tak, to jest najlepiej zachowana figurka neolityczna w całej Polsce. Nieuszkodzona w ogóle. Mamy tych figurek troszkę, bo to był bardzo, to były popularne przedmioty. One się wiązały z wierzeniami w tamtych czasach i były właściwie w każdej osadzie na pewno były takie figurki, może i kilka. Natomiast to jest jedyna, która zachowana została w całości, a stało się tak dlatego, że jak domyślili się naukowcy prowadzący badania właśnie w Sudole, Ta osada została zalana przez powódź. I po tej powodzi ludność już nie wróciła do niej. Więc tam znaleziono mnóstwo przedmiotów całych, niezniszczonych. To się rzadko zdarza. Najczęściej jest tak, że archeolodzy znajdują fragmenty naczyń rozdrobnione, takie przedmioty, które się nie nadają do powtórnego użycia. Natomiast tutaj znaleziono w różnych miejscach, w takich jamach, niekiedy też całe naczynia i właśnie tą, tą nieuszkodzoną figurkę. Czyli Racibórz był, te ziemie były zalewane, groziła im powódź już w tamtych czasach i, i, i to jest dowód na to.
Świetnie, bardzo dziękuję.